Cześć, jestem Klaudia, to kanał No i już. Witam Was w szybkich odpowiedziach. Do 0,1 decymetra sześciennego kwasu azotowego 3 o stężeniu molowym 0,1 mol na decymetr sześcienny dodano 0,4 decymetry sześcienne wody. Temperatura nie uległa zmianie. Jak zmieni się stała dysocjacji tego kwasu? Ok, no to po dodaniu wody do roztworu kwas azotowy 3 uległ rozcieńczeniu. Stosunek ilościowy moli jonów oraz niezdysocjowanych kwasów uległ zmianie, czyli uległ nam zmianie stopień dysocjacji. Im bardziej rozcieńczony mamy roztwór, tym większy procent cząsteczek kwasu ulega dysocjacji. Natomiast stała dysocjacji nam się tutaj nie zmieni, ponieważ nie zależy ona od stężenia. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę i no i już.